Dzisiejsze szkolenie jest pierwszym z cyklu szkoleń, jakie zorganizowane zostało przez Polskie Stowarzyszenie Rolnictwa Zrównoważonego ASAP. Jest to szkolenie skierowane do rolników współpracujących z naszym stowarzyszeniem, jak również do pracowników firm wspierających stowarzyszenie ASAP. Szkolenie dzisiejsze obejmuje kompetencje miękkie, którymi powinien charakteryzować się rolnik w czasie wykonywania swoich obowiązków i do tych obowiązków między innymi należy podejmowanie decyzji. Aby te decyzje były podejmowane skutecznie i efektywnie, powinien rozwijać właśnie te kompetencje takie jak komunikowanie się, negocjowanie, ukierunkowanie na wynik, ukierunkowanie na klienta.
Czy wiedza zdobyta podczas szkolenia przyda się w zarządzaniu gospodarstwem?
Myślę, że wiedza taka bardzo się przyda naszym gospodarstwom, ponieważ z reguły szkolenia dla gospodarstw rolnych są robione tylko i wyłącznie z nauki, jak uprawiać, w jaki sposób uprawiać, a nie ma uczenia z tego, jak zarządzać ludźmi, jak negocjować kontrakty, jak komunikować się ze swoimi pracownikami.
A co najbardziej się przyda?
Myślę, że komunikacja z pracownikami, ponieważ jeśli ja się dobrze skomunikuję, pracownik będzie lepiej pracował i na końcu będzie lepszy zysk dla gospodarstwa.
Szkolenie jak najbardziej pożądane, jak najbardziej przydatne w naszej sytuacji, gdzie mamy, że tak powiem, kontakt z tymi osobami pracującymi na umowę zlecenie, także motywacja jak najbardziej, przywództwo, te wszystkie rzeczy jak najbardziej myślę, że przydadzą się w naszym gospodarstwie.
Wiedza zdobyta na dzisiejszym szkoleniu przyda się bardzo mocno w zarządzaniu gospodarstwem. Było podjęte bardzo dużo aspektów związanych z zarządzaniem, z motywowaniem pracowników, ale i nie tylko. Dla mnie osobiście jako menadżera istotne jest to, że nauczył nas Pan kontaktu z tymi ludźmi, mówienie im rzeczy podstawowych, a poza tym no, myślenie o tym, że nie jest się jakby najważniejszym i żeby doceniać to, co inni ludzie też o nas sądzą.
Aspekty, które zostały poruszone tutaj, otwierają coś w naszym myśleniu, które no jest potrzebna. Zauważamy potrzebę jakichś zmian, które trzeba dokonać w naszym gospodarstwie, jednak z części tych potrzeb nie byliśmy świadomi tego. Dopiero rozmowa tutaj między uczestnikami i trenerem no, pokazuje nam pewne elementy, nad którymi musimy popracować. Jest to chociażby komunikacja wewnątrz firmy, czy sposób no, motywowania pracowników, tak, próby dotarcia do nich, żeby oni powierzone im zadania zrobili w taki sposób, w jaki to my tego oczekujemy, a nie zawsze Dobrze im to komunikowaliśmy, jak to ma być zrobione.
Celem głównym szkolenia jest to, żeby zainspirować rolników w tych kompetencjach, które były czasami troszeczkę ostatnimi czasy pomijane, w kompetencjach miękkich, tak? Nawiązywanie relacji, interakcji między ludźmi, zarówno patrząc do wewnątrz przedsiębiorstwa rolnego, tak, gospodarstwa, jak i na zewnątrz, czyli mówimy tutaj o nawiązywaniu relacji, zarządzania pracownikami, prawda, motywowania ich, liderowania, żeby poszli za swoim przywódcą, liderem, tak, zarządzającym, jak i na zewnątrz, czyli kwestie negocjacji, czy budowania długotrwałych relacji z dostawcami czy odbiorcami. W szkoleniu najważniejsze jest to, że wszystko odbywa się na przykładach z życia. Jest uruchamiana wiedza, uczestnicy dzielą się chętnie swoją wiedzą, opowiadają na swoich przykładach i te przykłady, czasami różnego rodzaju problemy, zagadki, z którymi się borykają, są przez nas analizowane. Dzięki temu jest takie czerpanie inspiracji do tego, żeby można było, powiedzmy, coś zaimplementować w swoim gospodarstwie. Pierwszym takim przewijającym się czynnikiem to jest to, żeby zainspirować ludzi, którymi zarządzają rolnicy, do tego, żeby w jakiś sposób mieli więcej serca, czy byli bardziej zaangażowani w tym procesie rolnictwa zrównoważonego, prawda? A drugim elementem to są różnice pokoleniowe, bardzo ważnym aspektem, prawda? I to są takie dwa główne wątki, które tutaj się przewijały. Oczywiście, patrząc na zewnątrz, jeszcze dochodzi cały wątek, prawda, jak rozmawiać z dostawcami, z korporacjami, z dużymi koncernami, prawda, które mają w jakiś sposób, prawda, już ustawione procesy czy negocjacyjne, czy politykę względem rolników, rolnictwa.